Proszę Państwa, no bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy za te brawa. Chociaż przyznam szczerze, że trochę ta sytuacja jest, to jest taka sytuacja, której się obawialiśmy trochę, bo <clears throat> nie, bo były przypuszczenia, że nie wszyscy wyjdą po piosence, ale że aż tyle osób zostanie, no to przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Powiem Państwu szczerze, dlaczego sytuacja jest trudna, bo ten program, który Państwo przed chwilą obejrzeliście, on ma rok. Rok czasu gramy ten program i ciągle w tym programie coś się zmienia, coś dodajemy, coś odejmujemy, improwizujemy. Generalnie to się wszystko trze i dociera. I pomimo tego, że to się cały czas trze i dociera, trze i dociera, to się jeszcze nie dotarło do żadnego bisu. No i właśnie tego się obawialiśmy, że państwo będziecie po programie siedzieć, bić brawo. No potem już przestaniecie bić brawo, potem już będziecie tylko patrzeć, tak jak teraz patrzycie. I będziecie oczekiwać od nas czegoś, czego my tak naprawdę nie mamy. I jechaliśmy przedwczoraj z Warszawy całą drogę samochodem, bo graliśmy w Warszawie, jechaliśmy z Warszawy do Lublina i nagle ktoś wpadł na to, że kurczę, w tym Lublinie, no to być może trzeba będzie zagrać jakiś bis. No i burza mózgów. W samochodzie z Warszawy ponad 2 godziny, 2 godziny myślenia w samochodzie. U nas to się nie zdarza w ogóle w busie. A tutaj burza mózgów, burza mózgów, co robić? I nagle, nagle, na wysokości Garwolina, i tu będę szczery do bólu, podczas przerwy na siku, a to też ciekawostka, bo się ani razu nie zatrzymywaliśmy. It's magic. Nagle wpadł nam do głowy pewien pomysł. I mówimy, kurczę, no jak nie mamy nic, no to może to. I okazało się, że proszę Państwa, mamy bis i chętnie się z Państwem podzielimy. Co to jest?
Co?
To ja pytam, co to jest?
No bis.
Jak bis? Co bis? To jest bis?
No co, nie ten bis?
No nie ten.
To nie łamiemy dechy?
Nie. Jak Państwo widzicie, pomysły były różne. Natomiast ja postanowiłem postawić na swoim. Powiedziałem kolegom wprost, mówię, słuchajcie, to jest Lublin. Jeśli w Lublinie, u nas w rodzinnym mieście mamy zagrać jakiś bis, to musi być to bis bardzo specjalny. To musi być taki bis, że po prostu, no, to musi być bis, który będzie miał rację bytu tylko tu i teraz. Mało tego, za chwilę i tak się stanie. To będzie za chwilę, zobaczycie bis, który jakbyśmy jutro gramy w Grójcu.
I jakbyśmy ten bis próbowali jutro zagrać w Grójcu, to ludzie by nie wiedzieli, o co chodzi. W Grójcu ludzie by siedzieli, owszem, by patrzyli, ale by mówili, ja tego nie rozumiem, mnie to nie bawi. Natomiast tu będzie szał. Znaczy mam nadzieję. Proszę Państwa, ustaliliśmy, że jako skecz specjalny na bis, jako bis specjalny, który, co ciekawe, będzie miał za chwilę swoją prapremierę, premierę i ostatnie wykonanie zarazem. Wykonam jeszcze jeden utwór, tym razem a cappella, ale za to z towarzyszeniem chóru! Wypluj i chodź. Wypluj to, wypluj i chodź. Jeszcze się nie skończyło. Poza tym kanapki są dla wszystkich. Zapraszam tutaj, proszę bardzo. Kolegę wołaj, kolegę.
Ej!
Śmiało, śmiało, to jest ten moment. Śmiało, proszę. Koledzy są lekko zdezorientowani, bo oni w moim chórze zgodzili się być wczoraj. A w zasadzie to już było dzisiaj. Druga nad ranem, Stare Miasto w Lublinie. Sytuacja mocno barowa, ale się zgodzili.
To ja sobie nic nie przypominam takiego.
No i jakby tu się nie dziwię. Nie, no nagrałem was telefonem, no co mam wam teraz pokazać? No, ty się zgodziłeś za 120 zł, a ty za 70.
A, czyli ja byłem trochę trzeźwiejszy.
No ta!
Taksówkarz by się kłócił. Proszę Państwa, mamy solistę, mamy chór. Teraz zadbam o to, żeby nieco poprawić tutaj atmosferę jeszcze. Emil! Emil to jest nasz człowiek od dźwięku i świateł, tylko muszę zobaczyć, gdzie on jest. O, tam, proszę bardzo, to jest Emil. Nie ma się co obracać, nic specjalnego, naprawdę. Czy pani myśli, że kogoś przystojnego byśmy tam po ciemku trzymali? No, no, no. Wszystkich ładnych wywalamy po tej stronie, naprawdę. Emil, zrób coś takiego magicznego ze światłem, wiesz, żeby jakby tak nieco wyodrębnić solistę, a nieco ukryć chór. Co? No, dobrze, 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 dobrze. Super.
No nie, nie, żadne dobrze, sprzeciw.
Co?
No co, ja za 7 dych pod czerwonym nie stoję. No, no tak.
A kolega?
Nie, ja za 120 sobie z tym poradzę jakoś, nie ma problemu.
A to jest tylko 5 dych różnicy, nie dziaduj, naprawdę, nie dziaduj, Michał. No. Proszę Państwa, mamy solistę, mamy chór, mamy światło, atmosferę, wspaniałą publiczność. Jeszcze tylko pozwolicie Państwo, że zmienię sobie mikrofon z tego, który mam na głowie, na ten lepszy.
Co lepsze, a my?
A wy zostaniecie na tych chórowych. <clears throat> Proszę Państwa, utarło się, że to jednak solista przedstawia chór. Dziwnie. A zatem pozwólcie Państwo, że przedstawię. Chór nazywa się Chór spod Aleksandrowa. Nawet był pomysł, żeby kupić radzieckie wojskowe czapki, ale zabrakło pieniędzy i animuszu. No i może dwa słowa o członkach.
Ty weź.
Ten mniejszy.
Co? Co?
Mój błąd, przepraszam. Mój błąd, mój błąd. Ten niższy. Ten niższy po Państwa lewej stronie to oczywiście Waldemar.
A, no.
No, cóż o nim. Waldemar 8 lat w poznańskich Słowikach, ani jednego występu. Tutaj zażartuję, nie będę dalej drążył tematu. Natomiast po Państwa prawej stronie to oczywiście Michał, nasz ostatni transfer z chóru Kormorany Augustowa. No, ciekawostka dla melomanów, jako klasyczny tenor śpiewa w półbasach. Aha, i korzystając z okazji, chciałbym też zdementować te wredne plotki, które się pojawiają na temat Michała w internecie, że podobno do mojego chóru dostał się przez łóżko.
O ma.
No, niech Państwa śmiech będzie najlepszą recenzją dla tych bzdur. No. Prawda jest oczywiście taka, że Michał do mojego chóru dostał się przez blat w kuchni. To może tyle. O sobie za bardzo nie będę opowiadał, bo uważam, że Ferrari się nie powinno reklamować.
No, no. A.
Dobrze, czy jesteśmy gotowi?
Długo będziesz gadał, byśmy sobie usiedli.
No.
Chyba żartujesz. No jak usiedli? Chór ma stać. Od starożytnej Grecji chór stoi, więc jakby nie będziemy tego zmieniać, tak?
Długo.
Długo, długo.
Oby.
Oby, oby, tak? <clears throat> Proszę Państwa, <clears throat> jesteśmy coraz bardziej gotowi. Kiedy zapadła decyzja, że trzeba wykonać utwór specjalny, od razu wiedziałem, że będę musiał czerpać ze skarbnicy. Że będę musiał sięgnąć do szerokiego wachlarza przebojów Stana Borysa.
O.
Co to za pomruk zdziwienia jakiś?
Nie, no odważnie, nie?
No a co? I z tego szerokiego wachlarza przebojów Stana Borysa wybrałem dzisiaj jeden utwór.
Wiem, który. Anno, Anno, tam jest taki chór, wystarczy powtarzać cały czas. Łatwo, poradzimy sobie.
Na pewno sobie poradzicie, tym bardziej, że wybrałem ten drugi utwór. Niektórzy z Państwa już się domyślili, że chodzi o piosenkę Jaskółka uwięziona.
No ale tam nie ma chóru.
Słucham?
Tam nie ma chóru.
No i to was może uratować dzisiaj.
Aha. <laughs> Aha.
Wybrałem piosenkę Jaskółka uwięziona. Napisałem własny tekst do tego utworu. Nie dlatego, że oryginał mi się nie podobał, bardzo mi się podobał. Natomiast przeczytałem go bardzo uważnie, 3 razy. I wierzcie mi Państwo lub nie, nie doszukałem się choćby najmniejszej wzmianki o Lublinie.
Nie wiem, czy Stan Borys nie przepada za naszym miastem, czy co. No ja postanowiłem nie popełniać tego błędu. Napisałem własny tekst, który wykonam teraz z towarzyszeniem mojego chóru, który lekko jeszcze wtajemniczę, tylko artystycznie, bo są tak zestresowani, że aż tu czuć. <laughs> Przepraszam. Akurat jakby w tej piosence macie dzisiaj sporo szczęścia i mało roboty, bo będziecie tylko ciągnąć końcówki.
<laughs> Za 7 dych?
To jest show biznes.
No ale...
Nie, no panowie, krótko i na temat. No, chodzi mi o to, żebyście mnie wsparli wokalnie w środkowym rejestrze na końcu frazy. Dobra, nie było tematu. Inaczej, no, to jest właśnie praca z amatorami. To jest właśnie praca z amatorami. Dobra, na przykładzie będę tłumaczył. Okej. Rzuć jakiś rzeczownik, jakikolwiek.
Pasztet.
Tak?
Akurat pasztet nie jest dobry, bo ja wiem, ale chodzi o to, że pasztet ma na końcu spółgłoskę, tak?
Ja lubię.
A to musi, wolałbym, żeby to był rzeczownik, ale zakończony samogłoską.
A,
Pasztetowa.
O! Pasztetowy.
cały Waldek! No, pasztetowa!
Nie, super, super. I teraz w czym rzecz? Gdyby Stan Borys miał zaśpiewać słowo pasztetowa, to by nie zaśpiewał normalnie. Zaśpiewałby pasztetowa. No i właśnie zależy mi na tym. Mamy jakiś kontakt ze sobą jeszcze? Nie, dobra. Szczerze, czy to jest jasne, co ja mówię do was w ogóle?
Nie, no tak.
No, tak.
Tak? Tak?
Jak będzie pasztetowa, to my...
A.
O tego się właśnie obawiałem. Nie, no właśnie tego właśnie nie, bo to był tylko przykład. Przecież ja nie powiedziałem, że będzie pasztetowa.
Nie będzie pasztetowej?
No.
Dobrze, będzie. Jak ładnie zaśpiewasz, to będzie. W garderobie później.
Okej.
Za 120 to się pasztetowo cały osmarujesz, człowieku. Będziesz królem pasztetowej w Lublinie.
Wolę zaśpiewać.
Dobrze. Proszę Państwa, jesteśmy coraz bardziej gotowi. Jeszcze tylko drobna uwaga, bo doskonale pamiętam dzień, w którym Stan Borys wykonywał ten utwór podczas festiwalu w Sopocie. To, co mi najbardziej utkwiło w pamięci, to to, że wówczas cała opera leśna płakała. Natomiast tu w chatce Żaka wyczuwam atmosferę chichotu.
Zacznij śpiewać, będą płakać.
A to z drugiej strony niesamowite, że tyle osób się cieszy, że jakiś facet stracił 40 zł przed chwilą. Dobrze. Proszę Państwa, a zatem specjalnie na dzisiejszą okazję mój tekst, mój chór, ja. Nie, ja poczekam, aż się pani uspokoi, bo ja nie będę w takiej atmosferze tutaj. Był czas się wyśmiać, cały program, a nie teraz. Kukułka! Proszę. Pani w drugim rzędzie. Okulary, proszę. Nie, proszę nie zdejmować teraz. Ja doskonale panią widzę. Co jest śmiesznego w słowie kukułka? Pani umiera ze śmiechu teraz. Nie słyszałem chóru.
A to już?
A kiedy? W przyszłym tygodniu?
No ale tak od razu?
No chyba zacząłem śpiewać.
No tak, ale strasznie nas zaskoczyłeś. My nie wiedzieliśmy, że aż tak zmodyfikowałeś ten tekst.
Aż tak zmodyfikowałeś tekst. Na razie ptaka zmieniłem tylko.
No i wystarczy. Ja nigdy w życiu ptaka nie zmieniłem.
Bo nie można, Waldek, nie można.
No, można.
No to Ferrari, to człowieku, to weź.
I stańcie jakoś inaczej, bo stoicie jak ostatnie fleje, to mnie dekoncentruje.
Można zaskoczyć.
A to jest mur czy chór teraz, bo nie wiem.
No to ja... Aha, weź o tak o ręce. O tak o, no i bokiem, bokiem, no. A teraz?
Teraz to dopiero chórowo stanęliście, no ale już... Trudno. Mój chór, mój tekst, ja. Trudno, wyjdź, nie umiesz się bawić, proszę bardzo. Ja się nie będę z tobą użerał tutaj. Specjalnie na dziś pisałem. Kukułka uwięziona w zegarze ponad drzwiami poduszkę wypłakuje dniami i nocami. Kukułka jaja podrzuca Futerał po mandolinie. Kukułka ze wszystkich najlepsza, bo mieszka w Lublinie.
Marcin Wójcik!
No i chór. Dziękuję Państwu bardzo, to była przyjemność.
Dziękujemy.
Do zobaczenia. Dziękujemy Państwu bardzo, że byliście z nami. Dziękujemy całej ekipie technicznej, Krzysiowi Świątkowskiemu za pomoc w realizacji tej płyty. Ja chciałem jeszcze jak zwykle powiedzieć, że to DVD, które powstanie, zachęcam od razu do zakupu. Nie dlatego, że można się zobaczyć na tym DVD potem. Pani będzie miała radochę. Pani grała główne skrzypce tu pani grała podczas bisu, także tam na pewno znajomi się ucieszą.
Ale pani już przestanie płakać, koniec jest, naprawdę. Już nam kubita zejdzie, no.
Proszę Państwa, zachęcam, jak ta płyta pojawi się na rynku, zobaczycie płytę Skurcz kabaretu Ani Mru-Mru, kupcie. Kupcie, bo 50% dochodu ze sprzedaży tej płyty przeznaczamy na cel charytatywny, po prostu na biedne dzieci. Na biedne dzieci moje, Waldka i Michała. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się, do zobaczenia.